Chemik Police BKS Aluprof Bielsko-Biała. Serdecznie witam przedstawicieli drużyny gości, pani kapitan Małgorzata Lis, pan trener Leszek Rus. Witam serdecznie przedstawicieli drużyny zwycięskiej, pani kapitan Anna Werblińska, trener pan Giuseppe Cuccarini. Witam również pana komisarza, pana Janusza Kapkę. Rozpoczniemy tradycyjnie od refleksji pomeczowych w wydaniu pani kapitan. Proszę bardzo, pani Małgorzata Lis.
Oczywiście gratuluję za tego zwycięstwa. Na ostatnim spotkaniu u nas w Bielsku prezes powiedział, że jak już mamy przegrać, to przegrywajmy 3-2, więc myślę, że tutaj spełniłyśmy obietnicę i on będzie zadowolony na pewno. A tak mówiąc już poważnie, to nie czujemy się jakoś bardzo przegrane. Myślę, że pokazałyśmy tutaj kawał dobrej siatkówki i walki, i ambicji nam naprawdę nie zabrakło, także wychodzimy z tego tutaj z jednym punktem na bardzo trudnym terenie, także tyle. Dziękuję.
Warto było jechać tak daleko, bo to nie jeden punkt.
Warto było, bo to nie jeden, absolutnie.
Jasne. Proszę bardzo, pani Anna Werblińska.
Dzień dobry raz jeszcze. Wydaje mi się, że te 5 setów chyba zafundowałyśmy sobie na własne życzenie. Zabrakło na pewno przede wszystkim koncentracji w tym meczu. Popełniliśmy mnóstwo błędów własnych. Bielsko grało konsekwentnie od początku do końca swoją grę. My momentami się gubiłyśmy, traciłyśmy punkty seriami i to na pewno było przyczyną tego, że musieliśmy grać dzisiaj 5 setów. Ale no, jesteśmy na pewno może niezadowolone, ale troszeczkę szczęśliwe, że wygrałyśmy chociaż ten mecz i mamy 2 punkty.
Pytania bardzo proszę do pani kapitan. Wszystko jasne? No to może trenerzy powiedzą nam i odpowiedzą. Bardzo proszę, a paniom dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Co?
Dziękuję bardzo. Do widzenia. Bardzo proszę, pan trener Leszek Rus.
Dzień dobry Państwu. Też chciałem podziękować tutaj drużynie z Chemika Police za naprawdę dobry mecz. Postawili naprawdę ciężkie warunki. Oczywiście im serdecznie gratuluję tego meczu wygranej. Nie jest to łatwy teren, jak Gosia powiedziała. No, gdzieś tam wiadomo, no, chcieliśmy powalczyć oczywiście. No, udało się, że tak powiem, tylko wyciągnąć z tego meczu jeden punkt. Można by tam się, tak jak tutaj było powiedziane, no, mecz czasami oscylował w jedną i w drugą stronę, ale tak naprawdę tutaj wielkie gratulacje tyle dla Polic, co dla moich dziewczyn. Naprawdę wykonały kawał dobrej roboty i pokazały naprawdę siatkówkę na wysokim poziomie i z tego naprawdę miejsca serdecznie im gratuluję. Także no, jesteśmy dobrej myśli i No, szykujemy się, że tak powiem, już do następnego meczu. Także jeszcze raz gratulacje dla jednej drużyny, jak i dla mojej oczywiście.
Bardzo proszę, pan trener Giuseppe Cuccarini.
<clears throat> First of all, congratulations to Bielsko-Biała team and the coaching staff. They played a good game. They were really fighting in the match. And also I want to congratulate my players because it is not easy, not only physically but also mentally, to prepare tough matches like this and in a row, after 2 days, after 2 days, after 2 days. So we spend a lot of energy mentally and physically against Kazan. And today we try our best. We can say that we tried our best.
Chciałbym pogratulować zespołowi z Bielska za bardzo trudny mecz, za piękną walkę na boisku. Również chciałbym pogratulować moim dziewczynom, ponieważ nie jest łatwo grać tyle meczów z rzędu, szczególnie po tym wyczerpaniu i psychicznym, i fizycznym podczas meczu z Kazaniem. Także tutaj podziękowania się jak najbardziej należą.
And of course, when there are some I told you, some matches like this in a row, it is difficult to stay every time in the same level. But we won, just we lose 1 point, but doesn't matter. We are still in the top of the league, and our work is going on.
No oczywiście nadal jesteśmy na pierwszym miejscu tabeli, z czego się bardzo cieszę. Zdobyliśmy dzisiaj te dwa punkty, nadal pracujemy nad tym, nad swoją oczywiście grą. Tak jak trener wcześniej powiedział, nie jest łatwo grać tyle meczy z rzędu i cały czas trenować.
Of course, in this moment, for us, we can say our focus is on the Champions League, and on Tuesday we have another very important match. So, mind is in that way. Of course, we have to play in the Orlen Liga. We want to finish in the top in the regular season. But in this moment, the main concentration, the main focus is for the Champions League.
Na tym etapie nasza koncentracja, wiadomo, skupia się na Lidze Mistrzów. We wtorek kolejny mecz, bardzo ciężki mecz z Agerem Prostejov. Oczywiście na mecze w Orlen Lidze należy się przygotowywać. Planujemy być na pierwszym miejscu po tej rundzie zasadniczej.
Bardzo proszę, pytania do panów trenerów. Proszę bardzo, Rafał Kuliga.
Rafał Kuliga, Głos Szczeciński. Pytanie do trenera Cuccariniego. Chciałem zapytać o Agel Prostejow, o najbliższy mecz. On jest we wtorek. I teraz pytanie, czy to, że Chemik wywalczył sobie awans już do kolejnej rundy, czy to pozwala trenerowi jakby odważniej rotować składem? Czy pozwoli na to, żeby zmienić zawodniczki z pierwszej szóstki, dać im odpocząć przy tak trudnym miesiącu, jakim jest styczeń dla Chemika?
Because obviously you have the playoffs guaranteed in the Champions League, are you going to switch the players, rotate a little bit so that the main six will relax a little bit?
Yes, we are guaranteed about one place, but when you finish, we are in the top in this moment, and we would like to finish in the top. And as I told you, we have to respect each game I told in the last press conference that we have to respect each game in the Champions League. So we will prepare and we will try our best, and also in the composition of the team against each opponent in the Champions League, and of course also in the Orlen Liga. But sometimes I have to share because the energy is not <laughs> like, you have to share the energy.
Oczywiście jakieś rotacje mogą się odbyć, wiadomo, styczeń jest to ciężki miesiąc dla naszych zawodniczek. Trzeba szanować każdego przeciwnika, także wiadomo, każda z dziewczyn nie ma teraz obecnie na 100% energii, także będzie trzeba jakieś rotacje zrobić, ale to wszystko wyjdzie podczas treningów, kto na pewno będzie grał.
Bardzo proszę. Są pytania jeszcze do panów trenerów?
To może ja do pana Leszka Rusa o pierwszy set, bo wcześniej powiedział pan z zadowoleniem o dyspozycji dzisiaj pańskiej drużyny i faktycznie w obronie, w bloku było świetnie, natomiast w tym pierwszym secie chyba troszeczkę zabrakło w newralgicznych momentach tej zagrywki. Gdyby nie ona, może i pokusiłaby się drużyna o wygraną. Zgodziłby się pan?
Znaczy, wie pani co, powiem tak, no to prawda, sporo błędów zrobiliśmy w zagrywce, bo to nawet tak patrząc teraz przed sobą mam 14 w stosunku do 7 asów, no to jest, że tak powiem, bardzo duża różnica i zbyt duża różnica.
We did a lot of mistakes in the second set.
To jest element, nad którym ciągle pracujemy.
We did 14 mistakes against 7 aces.
No, można by się tak o to pokusić, ale to w drugą stronę też zadziałało.
It was bad part of the game.
No, w pewien sposób Chemik chciał sobie nas ustawić zagrywką, tak? To były skróty, były dłuższe piłki w konkretne osoby.
Obviously, Chemik wanted to set up our team dual the side as well.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że tak będzie, tym bardziej, że wyszliśmy w troszeczkę innej konfiguracji niż zwykle.
So it was a little bit difficult.
Także no, myślę, że to była taka złożona przyczyna, nie było to odosobnienie, że tylko dotyczyło to zagrywki, także to było takie połączenie elementów. Owszem, no, może gdzieś tam wpłynęła w przypadku jednych, dwóch piłek, natomiast w odniesieniu do całości to było to złożona już, tak powiem, sytuacja i to się już zbilansowało w ten sposób.
Main not was just Understand divided into different parts of the game.
Dziękuję panu trenerowi Rusowi. Wróciły wspomnienia zawsze na linii Police Bielsko-Biała. Były emocjonujące <laughs> spotkania przed laty.
Staramy się. Czego się nie robi dla publiczności?
Teraz jest, dziś był kolejny tego dowód. Dziękuję pięknie, dziękuję panu trenerowi Cuccariniemu.
Dziękuję.
Szczęśliwej podróży panu komisarzowi dziękuję państwu.
Dziękujemy.